Hejo, siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony wasz strategik, to jest kolejny odcinek serii Dark Souls 3 na moim kanale. No i z tego co widzicie, jestem w kapliczce Zjednoczenia, mam w ogóle inny miecz, ale to swoją drogą. I też to, co może was zdziwić, to to, że mam 34 920 duszyczek. Pozwoliłem sobie poekspić, pozarabiać między odcinkami na następny poziomik, żeby nie tracić, wiecie, czasu,
Welcome home, Ashen One. Speak.
że tylko raz sobie poekspię.
Very well, then touch taken.
Może na odcinku coś tam jeszcze uda nam się złapać i wiecie, coś może się tu uda. <laughs> Hehe. Ja właśnie mam dylemat, bo nie wiem, czy jednak iść w ten demoniczny topór, wielki demoniczny topór, czy może odbijemy sobie na wielki dwuręczny topór Czarnego Rycerza, czy coś takiego. Właśnie nie wiem, nie wiem. I też na pewno dostrojenie się przyda, nie? Dobra, dajmy sobie jeszcze jeden punkt w inteligencję. Nie, dobra. Dajmy sobie te 12 punktów wiary. Potem będę jakby co żałował.
Farewell, Ashen One. May.
I teraz pokażę wam, co możemy... To powinienem dużo, dużo wcześniej zrobić, ale nie miejcie mi za złe. Pokażę wam, co możemy zrobić sobie z duszy Pontyfikata Sullivana. Możemy mianowicie zrobić sobie wielki miecz sądu. Tu jest opis, proszę bardzo. A tu mamy zbezczeszczony wielki miecz. Ja osobiście chciałbym... Mam właśnie dylemat zawsze między tym a tym. I taki... I ten... I skutek tego dylematu jest taki, że zawsze prawie nigdy go nie brałem. Tych opcji, tylko zostawiałem sobie duszyczkę albo pożerałem. I chyba raz wziąłem zbezczeszczony wielki miecz, a tak to chyba tym razem wezmę wielki miecz sądu i nie wiem, jak on działa. I na pewno on dość słabo... Słabo mi teraz... Słaby będzie dla mnie, czy może...
No jakieś czary tutaj ma, nie? Dobra, my co? Ja chciałem zwiedzić sobie Anor Londo, bo zbyt wielkie... Przepraszam. Bo zbyt wielkie ono to nie jest. I też miałem w planach, jeśli nie Anor Londo, to więzienie. Ale chyba pójdziemy sobie do Anor Londo, przy okazji będziemy mogli sobie przetestować ten mieczyk na silniejszych przeciwnikach. I zobaczymy, co to da. W pierwszej kolejności na pewno użyję ukrytego ciała, bo tutaj mamy dwóch, no dobra, trzech, ale trzeci jest tam. A tak tutaj mamy tylko dwóch. Wow! Łohoho, ale się zawzięli, co nie? Nie no, ej, jakby ulepszyć ten miecz, to ładnie, ładnie go porobiliśmy. Ciekawe, jak się rzuca. Łohoho! No dobre to jest, jeszcze jak na czarodzieja przystało, moją manę troszeczkę zużywa, ale dobra, okej. Przetestujmy sobie to jeszcze raz. Weźmy sobie Estusika. No dobre to. <laughs> I po jednym, okej. Fajne to. Byłem pierwszy, haha. I co? I co, cwaniaku? Dobra. Jak widzicie, już mam 7620 duszy, a jak zaczynaliśmy, miałem 1020. O, mówię tutaj, jak zaczynaliśmy w Anor Londo. Na prawo nie idziemy, tam jest skarb, ale musiałbym z tamtym gościem powalczyć. My na razie pójdziemy sobie tutaj na lewo. Będzie tutaj znak przyzwania? No tak nie za bardzo, okej, okej, rozumiem. Okej, ten miecz jest fajny, ale najpierw muszę go ulepszyć, a na razie chciałbym przetestować sobie ten miecz. Wielki miecz Czarnego Rycerza. Tutaj nic nie powinno być, to raczej na drugiej platformie. Ale lepiej się przekonać. Jeśli chcecie chodzić, a nie truchtać, to przytrzymujecie Alt. Alt jest gites. Tak jak to na drugiej platformie. W sensie po drugiej stronie tam jest, nie? Okej.
Co tu nic nie ma. Tutaj będzie kamień. I co mamy olbrzyma. Węgiel olbrzyma. Tutaj macie opis tego cacuszka, tylko gdzie to może być? Aha, okej. A jeszcze popioły muszę dać w ogóle. Proszę bardzo. No i teraz idziemy. Tutaj gdzie idę do wnętrza tego, to takie to jest... Ech. Takie B. Dlatego, że dość łatwo można zginąć od ilości... Nie wiem, czy powinienem mówić, zdradzać wam, jaki tu jest przeciwnik. Tutaj mamy pajączka, jak widzicie. Oprócz tego pajączka, nie? To nie tylko dlatego można łatwo zginąć, ale jeszcze z innej przyczyny. Warto sobie tutaj pójść, żeby go troszeczkę obić na start. A po resztę skarbów to zdążycie pójść, uwierzcie mi, zdążycie. No, jak widzicie, już ktoś do nas strzela. Tych gości jest dużo. To są mianowicie kapłani, biskupi. Co my tu mamy? Wygląda znajomo. Jeśli mówi o tym na górze, to tak. Tam mamy skarb po drugiej stronie. Tutaj mamy glutki. Księżycowa strzała. Dobra, weźmy sobie ukryte ciało. Wiem, marnuję many, której mam bardzo mało. Hehe. Hehe, skończyła mi się. Skończyło mi się. Gdzieś tu jest drabina. Nie drabina, a schody. Wbijamy na górę, wbijamy na górę, wbijamy na górę. Dobra, okej. Jest gites, jest gites. Niech oni do mnie najpierw podejdą. Ja przy okazji sobie tutaj wypiję parę estusików. Niestety muszę użyć tego ukrytego ciała. Dobra, okej. Ich jest tutaj trzech, na moje nieszczęście.
No i jeszcze mnie trafił. O, przewrócił się, he. Ej, no bez przesady, bez takich. Ja i tak teraz chcę tylko otworzyć sobie drzwi. Co my tu mamy? Dowód dotrzymanej umowy, okej. Chcę sobie otworzyć drzwi, a żeby otworzyć drzwi, to musimy najpierw pokonać tamtego gościa. Ten miecz, no okej, jest mocny, ale muszę go najpierw ulepszyć. Wolę tym powalczyć, jak widzicie, dużo lepszy. No i znowu Estusik, niestety. Ja sobie używać ukrytego, czy nie używać? Lepiej nie. O! Już bałem się, że wiecie, że on wskoczy. Skoczy tutaj na mnie. Dobra, i ostatnie uderzenie. Siup! Dziękuję bardzo. Dość mało duszyczek za niego dostałem, ale dobra. A jedyni biskupi to tam z przodu. Jak ich załatwię, to będzie dobrze. Dobra, jeszcze ten. No i zostały same glutki, a te glutki to... Ech, mech. Da się je ominąć, wyminąć. Proszę bardzo, one są tak mega powolne, że to jest głowa mała. My sobie teraz podejdziemy. Tu na lewo jest mechanizm, który otworzy nam drzwi. Co nie? Co tu mamy? Uważaj na górę. No. To jest już nieaktualne. Chyba że chodziło mu też o glutki. Ale dobra, my najpierw pociągniemy za tą dźwignię. Otworzymy sobie drzwi. Światełko trochę wpadnie. Światełka trochę wpadnie. A ja tutaj szukam skrzyni, bo tu gdzieś powinna być jeszcze skrzynia, ale to jest niemożliwe, żebym ją przegapił. Przy okazji wezmę sobie skarb. Rubin Aldricha. Już wam pokazuję opis tego pierścienia. O, proszę bardzo.
Co prawda te glutki są mega denerwujące, bo jak widzicie, bardzo wolno można je zabić. A ja w ogóle sobie wyposażę się w pochodnię. Mam pochodnię, więc okej. I poszperam, pochodzę tutaj przy ścianie, bo pamiętam, że tu była gdzieś skrzynia, ale gdzie... A, okej. Fajnie. O, i mamy fragment Estusa. No i proszę bardzo, dało się, dało się. A pokażcie mi, jak to działa. Aha, okej. Tu mamy znak przyzwania, nie mamy, czyli będę musiał sam przeciwko bossowi walczyć, co mi się nie podoba. Dobra, i tutaj to wszystko. Nie wiem, czy połowa HP wystarczy. Albo wiecie co? Użyję sobie żaru. Dobra. Wezmę tarczę. Przy okazji ten żar wykorzystam sobie na walkę z bossem. Chociaż tyle duszyczek. Słabo byłoby je stracić, więc może sobie bossa odpuszczę. Ohoho, ale chłop. W ogóle przeciwnicy z czerwonymi oczami są najgorsi. Dobra. Bo nie tak, że mają więcej HP, to jeszcze więcej zadają. Dłużej gonią w ogóle gracza. Dłuższe te agro całe mają. Tych drzwi niestety się nie w ogóle żadnej interakcji nie można z nimi zrobić, się podjąć. My teraz musimy zejść na dół. Tutaj mamy skarb przed sobą, ale jeszcze za schodami bodajże jest skarb jakiś, nie? Chyba że mi, wiecie, pamięć szwankuje i ubzdurałem sobie coś. Pomyliłem z inną lokacją. Dobra, tu nic nie ma. Spaść tutaj to tak byłoby słabo, nie? Nawet z tym pierścieniem. <laughs> A nie, pomyliło mi się, okej. Pomyliło mi się z inną lokacją, dobra. Więc teraz co? Wracam do ogniska. Czekajcie, ile potrzebuję na następny poziom? 31 tysięcy. Zróbmy to. Zróbmy to. Użyjmy sobie tych duszyczek. Pokonajmy jeszcze jednego takiego, wiecie, takiego o, srebrnego rycerza. I pójdziemy sobie do kapliczki Zjednoczenia. Z kapliczki Zjednoczenia pójdziemy sobie do więzienia.
Aha! Widzieliście to? Ale to było piękne, nie? Ale to było piękne. Jak ty to? Okej, to już nie było piękne. Pozwolę sobie łyknąć estusika. No i cię pokonam o tak z miecza. Hoja, hoja, pokonany leżysz. Okej, super. Teraz lecimy do kapliczki zjednoczonej i potem, tak jak mówiłem, do więzienia. I zobaczymy, co w więzieniu. W więzieniu w ogóle są tacy przeciwnicy, łech. Ale też są fajne rzeczy. Można tam znaleźć bardzo fajne rzeczy i fajnego NPC. Dobra. Chodźmy.
Well, very well.
Nowy poziom, proszę. Dobra, i mamy 12 punktów wiary. Ok. Dzięki temu zostaje nam tylko zboostować sobie siłę.
Farewell, I should not.
Co nie? Tylko siłę. Tak, do 28 punktów. O, to jest właśnie ten wielki topór Czarnego Rycerza. O, to chciałem mieć, nie? Ten topór jest ciut lepszy, bo ma 157 plus 88, ale ech, ech. Dobra. Chodźmy teraz do lochów. O, do lochów, ale nie do więzienia, do lochów. Chociaż czekajcie. O... Nie, wiecie co zrobimy? Pójdziemy sobie na bossa. Pójdziemy do Anor Londo. Tak, tak. Ja przy okazji zobaczę, ile już nagrywam. Zrobimy jedno podejście i skończymy. I się pożegnamy. 17 minut. Mógłbym co prawda pójść tam, nie? Ale dobra. Pozwolę sobie użyć ukrytego ciała. Niestety nie ma w ogóle znaku przyzwania, przez co będzie mi teraz dużo, dużo ciężej z pokonaniem tego bossa, ale dobra. No i teraz się zacznie strzelanie do mojej skromnej osoby. Dobra, tu nic nie ma, więc wchodzimy! No, do bossa, którym jest Aldrich, pożeracz bogów. Ale skromne obrażenia. No nie. Nie zdążyłem uciec mu z tej mgły.
Dobra, okej, fajnie. Spróbuję, nie? Może się uda. Nie? Tego strzałki magiczne wiedzą, gdzie jestem. No i teraz powinna się gorsza... A nie, jeszcze nie, okej. Dawaj, mocniejszy atak. Jo! Hojo! Dobra, ucieknij. Odskocz. Ale jeszcze raz go zdążyłem trafić, okej. Fajnie, fajnie. No nie, ta druga jego faza jest tak B, że to jest głowa mała, nie? Słyszycie, jak myszka pracuje, nie? Dobra. Niestety te naprowadzające strzałki jeszcze tu zostały. No nie! Dobra, leczymy się. I uciekamy. Rolujemy tam do niego. I przez to nie mogę go teraz zaatakować, tylko muszę Estusa wypić. Dawaj! Tak blisko, tak blisko! A spróbuję go teraz tutaj przy pomocy magii. Aldrich pokonany! W pierwszym podejściu, ludziska! W pierwszym podejściu! Jupi! Jupi! Uru! Super. Za pierwszym razem. Wow! Nie spodziewałem się tego. Uwierzcie mi, nie spodziewałem się, że za pierwszym razem pokonam Aldricha. To było niesamowite. My teraz sobie pójdziemy tam do górnych pokoi. Po skarb.
Nie czeka cię iluzja, nie czeka cię skrzynia, a tylko pierścień księżniczki słońca. Niestety tylko to. To stopniowo przywraca punkty życia. Czekajcie, gdzie to jest? Gdzie tu jest? O! Stopniowo przywraca punkty życia. Tu macie opis. I teraz wam to zademonstruję. Tu macie punkty życia. Jak widzicie, co dwa, nie? Dwa punkciki. Niestety przy takiej ilości życia, jaką ja mam, to... Wow, to długo musiałbym stać w ogóle w miejscu i nic nie robić, żeby mi przywróciło tyle, ile straciłem. Tak? Ale no cóż. Dobra, jest moja winda. Ja sobie teraz pójdę do kapliczki Zjednoczenia. Podwyższę sobie poziom i się pożegnamy. W ogóle spójrzcie, co my tu mamy. Posągi władców, nie? No, no. Okej. Dobra. Teraz idziemy sobie do kapliczki Zjednoczenia. Powiem wam tak, jak grałem wojownikiem, Slayerem, który posługuje się ciężką bronią, to ciężko było mi go pokonać. Nieraz ciężko było mi go pokonać. A teraz jakoś tak, wiecie, tak o, udało się, fajnie.
Well,
Dobra, nowy poziom. 2 punkty w siłę, zostało mi 1800 duszyczek, okej.
farewell, Ashen me.
Dobra, okej, fajnie, fajnie. Jeszcze pokażę wam tutaj opis popiołów. Popioły, popioły, nie, to jest tutaj. Dusza Aldricha, proszę bardzo. To jest to i jeszcze były popioły, popioły, gdzie są te popioły? O, popioły władcy. Proszę bardzo.
Aha, so.
Siema. Masz coś, co mogę przetranspozytować? Albo kosa łowcy żywiołów. No fajnie, tylko wiesz, tak trochę słabą. Wątpię, żebym 22 punkty wiary miał. Czekajcie, to jest dusza Aldricha i gdzieś tu jeszcze.
Czy on tylko jedną rzecz? A nie, jeszcze to łuk. Długi łuk Mrocznego Księżyca. No, proszę bardzo, tu macie opis tej broni. A jeszcze pokażę wam opis tego czaru. Wiecie co? Chyba pozwolę sobie skorzystać z długiego łuku Mrocznego Księżyca, jak będzie możliwość taka, tak? Dobra.
Treat the foxy.
Ło!
Ah, so.
Możemy porozmawiać?
Ah, most illustrious Lord Seeker, fine kindling for the thrones, is it? And all slain by thy hand. Oh, in
Nie, nic ciekawego, nic nowego. Masz ty, Aldrich. Wracaj na tron. My jeszcze pójdziemy sobie do tej przekupki. Ja sobie... A, dobra, zostawię sobie ten pierścień, okej.
Ah.
Możemy porozmawiać?
Ashen one, bring, is it not?
Nie, okej. Nic nowego nie masz. Popioły.
Gracious, passing fine ash thou hast given.
I jeszcze do kowala Andrego pójdziemy.
Let this ash bestow nourishment. I only hope these new wares content thee. <laughs>
Poczekajcie się. Pfu. Pfu, poczekajcie chwilę. Okej. Co możemy nowego? Czy zapewne jakiś strój ze wschodu, nie? W ogóle zestaw Smauga możemy, zbroja z czarnego żelaza. No tak nie zbyt jakieś ciekawe te tutaj rzeczy, te. No właśnie, wschodnią zbroję. Ej, moglibyśmy kupić, ale 8000 to kosztuje aż. A może zbroję nieumarłego Legionu?
Ashen one,
Co wy na to? <laughs> Mógłbym sobie poekspić między odcinkami, byśmy sobie kupili, wyposażyli się w to i owo.
Ah, tastes good, wasn't he?
Wzmocnij butelkę Estusa. Super. I daj węgiel, węgiel olbrzyma.
My, my.
Olbrzyma.
The coal of that peaceable giant. Seems like ages past. I imagine his passing was long ago. I miss the old bugger, I do. My thanks. I'll be sure this coal is put to good use. I'll be smithing weapons never afore seen by the likes of ye. It's but a small service to pay my humble respects. <laughs> Oh, by the by, if you find any Estus They can be used without those and their weapons and but when they but they so pretty but.
Dobra, nic. Nic. Dobra, okej. Dobra, nic ciekawego. Zrób to. No, straciliśmy naszego złodziejaszka, tylko dziwne, że w ogóle nie ma żadnych... Nie ma jego popiołów tam, gdzie powinny być. To najwidoczniej są w drugim miejscu, ale tam dopiero później, hen, hen, daleko, daleko do tego miejsca. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak. Ja sobie uzbieram troszeczkę duszyczek i kupimy zbroję sobie, ok? Tą wymienimy na tamtą inną, no i będzie gites. Dobra, to ja się z wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Hej, cześć i czołem, narka.